No i dobra, kolejny zaczynam. Chrzanić przywitanie się. O.
Że teraz już, czy jeszcze nie?
Już zacząłem.
Aha, no to nie w 24 jak mogłeś.
Wybacz.
No, to ja się zastanawiam, skąd ten Takeda wziął tylu generałów?
Wiesz, może jego daimyo bardzo lubił spotykać się ze swoją żoną wieczorną porą w łóżku.
Uuu. Teraz w końcu ten, wcześniej była jakaś ambitna i był -1 do lojalności. A teraz jest ten, +1, uległa żona. +1 do lojalności generała lub honor daimyo. Tak, mój panie, cytat. No to taką to ja wezmę. O, nasze siły przemierzające terytorium wroga natknęły się na skład sprzętu wojskowego. Został on przesłany do naszych prowincji. Obfite zapasy, minus 25 do kosztów werbunków jednostek lądowych we wszystkich prowincjach. Yeah, o to chodziło. Bo właśnie muszę sobie zbudować większą armię, żeby móc w końcu tego Takedę sprać. Masz tańszą rekrutację, chyba tańsze utrzymanie tych wszystkich Ashigaru. To w ogóle masz masakrycznie fajnie z tą modą.
Chłe, chłe. O, dobra, za turę zniszczę Sotoi.
To sobie zrekrutowałem. Trzech łuczników.
Nie no, jak tak patrzę na dochody z moich miast w porównaniu do moich.
Z moich w porównaniu do moich? W końcu nie wiem.
No, z twoich w porównaniu do moich. Ty tam 800, jedno miasto 2000, a ja...
Ta kawaleria nie może się ruszać, lol.
Może sabotowani zostali.
Dlaczego? Nie. Chciała zostać zablokowana, nie wiem, może dlatego, że jest niby w tej strefie wpływów ten miasta i minimalnie poza strefą generała.
To może.
Dziwne. Bym chciał z usługi sojusz na przykład podpisać, ale nawet ich nie widzę.
Rozkazuję ci ich atakować.
Dawaj się.
Dobra, broń się.
Dałbyś te 200 kasy, bo kurde ten. Czy nie masz?
Nie mam. W przyszłej turze.
No. Przydałoby mi się zrekrutować kolejną jednostkę łuczników. Zawsze coś więcej. Czy się te katany jeszcze nie zrobiły?
Przekupiłeś kiedyś miasto?
Chyba nie.
Tak się zastanawiam, czy się dało. Zapomniałem tutaj rozdać tego. Punktów. Generałowi.
Dobra. Miałem dosyć sporo ruch wojsk. Chyba odwrót. Ale się wycofał, rzeczywiście.
No, to też jest denerwujące, że jak ty się cofasz, to tam się cofa kawałek, a kiedy przeciwnik się cofa, to spieprza gdzieś często na koniec mapy drugi.
Poświęcili się, by inni mogli żyć.
Postaw im pomnik. Ku chwale 25 jeźdźcom.
24.
A za... Który mam rok? Za jakieś 450 lat będą u nich film kręcić.
A dzisiaj ten przykoksiłem na matmie. Było pytanie takie. Jest w urnie 900 kul. Z numerkami od 100 do 999. Ile kul musi wyciągnąć Onufry, żeby mieć pewność, że przynajmniej 3 z nich będą miały taką samą sumę cyfr? O, to jest dobre pytanie. Tam ludzie kombinują, kombinują, kombinują. Ale odpowiedź była banalnie prosta. Tylko teraz dam tobie moment na zastanowienie się.
Nie wiem. Leniwy jestem, o.
No, tu masz możliwość od 1 do 27, jeśli chodzi o sumy. 9, 9, 9 i 100. Tam masz po jednej opcji i reszta masz więcej niż 2, no nie? Obojętnie ile ważysz, że więcej niż 2. Więc zakładasz najbardziej pechowy scenariusz, bo musisz mieć pewność, że będzie mieć minus 3, no to ciągniesz 27 kul, zakładamy, że każdej wysuwałeś po jedną. Potem ciągniesz kolejne 25, bo już tamtych skrajnych nie możesz, czyli masz 52, no i musisz wyciągnąć jeszcze jedną, żeby gdzieś były 3. No oni to sobie rozpisywali, ile jest z tych z jedną, ile jest tych, gdzie jest dwa suma, nie? I tak dalej, i tak dalej. Coś myśleli, że 14 jest po środku, to że coś z tego trzeba było zrobić. A to takie łatwe.
Zgubiłem się. Przy siebie pokrzaniłem coś z jednostkami, to zapiał. No okej, dobra.
No i tak mniej niż ja.
Dobra.
Czyli nie masz zasięgu, tak? Jeszcze na to miasto?
No. Stańcie na moście, o.
No ale jakbyś miał przejebane, jakby na przykład to Kitabata... A nie, bo nie masz z nim wojny, ale jakby się na ciebie rzucili i by dwie armie jednocześnie cię zaatakowały, jeszcze by się Kiso dorzuciło. No to wtedy totalna przejebka.
No jak wszyscy to wszyscy, tak? Idę przekupić jakąś armię, o. Może znajdę jakąś armię Kisho, to ją przekupię. O, idźcie tu. Idź tu dalej. A, i właśnie, czekaj.
Chym.
Masz!
O, ale procent. Ja dziękuję. To nie jest nawet 1%, kurde.
<laughs> Cicho. Zwróciłem ci.
W bankach to pożyczki są, kurde, na tak 9% chyba, co? Mniej więcej.
A ja nie wiem, nie brałem pożyczki nigdy.
Tak te stopy są poustawione. Też się tam zbytnio nie orientuję.
Za które będę miał naginaty. Jaj. Będę miał moje naginaty.
No ja będę miał pierwsze katany. Ale zrekrutowane, czy dopiero możliwość budowania?
Możliwe budowanie.
A widzisz.
Dobra. Masz turę.
O, mam równo 1700. To dobrze, że dałeś mi tą jedną złotóweczkę. Klęska armii. Hayashizaki Takasue.
No słuchaj, jak ja przejmę północne Shina, no to mogę ruszyć na Takedę, jak chcesz.
No, sam sobie go rozwalę. Chętny do służby. Mój panie, syn jednego z twoich najwierniejszych poddanych, znakomity wojownik, jak mi powiedziano, pragnie dowieść swej przydatności i dla naszego rodu. Życzy sobie uzyskać sposobność dowodzenia twoimi świetnymi żołnierzami w bitwie. Armia potrzebuje dowódcy, aby skutecznie walczyć, damy mu szansę, aby dowiódł, co jest wart. Gorliwość tego człowieka jest godna podziwu, ale w tej chwili nie potrzebujemy jego usług. Nie, to mi tysiak kosztuje. Nie, ja tego tysiaka to ja potrzebuję na armię. Ty, ale zrekrutowałem 3 jednostki i mi dochody spadły o 400. Masakra.
To ile masz dochodu?
Teraz 950.
No to się ciesz, bo ja mam 820.
No, <laughs> tyle co sobie nastukałeś wcześniej, to... Teraz ten głupi Takeda siedzi w lesie. Nadal nie mogę go zaatakować. Cofnę się, poczekam na posiłki. Wtedy będę miał takie pierdolnięcie. To była moja najbardziej doświadczona jazda, to było przykre jednak. Mam udokumentowane, co robiła. A właśnie, jeśli ktoś chce zobaczyć piękną grę jazdy, może nie wiadomo jaką w sumie piękną, ale na pewno skuteczną i świetnie, no, czekaj, no stajmowaną, tak? Wyliczoną w czasie, powiedzmy. Nie ma chyba polskiego odpowiednika fajnego
No.
na słowo timing. No to zapraszam na filmik Sun Tzu na żywo numer 11. Jeszcze nie jest opublikowany, ale myślę, że max 2 dni.
Tak.
Nawet nie wiem, kiedy ty wrzucisz ten filmik.
No to czekaj, który to jest odcinek dzisiaj? Trzeci? No to w środę.
Nie mam pojęcia. Środa, tak? Czyli sobie wrzucasz tak po jednym. No to może już będzie. Sun Tzu na żywo numer 11. Po prostu, no, masakra. Dobra. A nie, bo muszę wydać jeszcze kasę, kurde. Ci dał turę bez wydania kasy. Tu lekka jazda. A no jeszcze tą armię muszę poprzesuwać. Jeszcze jednak mam sporo do roboty. Nie po to rekrutowałem, żeby teraz tego nie wysłać. Tu nie werbowałem, tu werbowałem. A to jest coś zbugowane właściwie, bo mam tą kuźnię w Sagami. Pokazuje mi, że mam +1 do ataku wręcz dla wszystkich. A, bo kurwa, to samurajów. Dobra, to jednak nie. <laughs>
Ha. Ha.
No bo samuraj Japończyk, no kurde. Się rozumiem samo przez się.
No, Boga gleba lepsza niż jałowa. Ale chyba i tak nic nie będę. Łucznicy.
A ja tej...
Łucznicy.
W ogóle do tej encyklopedii chyba nie można zmieniać w modach.
No kto ich tam wie. Ale za to można otworzyć przez Mozilla, haha.
Bo... Ha, ha. No kurczę. Tego mi właśnie brakowało w Medievalu. Nie mogłem sobie otworzyć encyklopedii gry w Mozilli. <laughs> Wiesz?
Aha, no to teraz wiadomo, co trzeba robić zawsze już.
<laughs> Nie, nie, ale słuchaj. To jest głupie, ponieważ jak są mody powiedzmy do Medievala czy do Rome i tam są jakieś pozmienne jednostki, to jest również zmieniona encyklopedia, prawda? Te wszystkie opisy i tak dalej.
Mhm.
Tymczasem w
Ale mi się wojska rusza. Mhm.
modzie do Rome, w którym tam są dodane parę frakcji, one są tam wyposażone normalnie jak te, które były od początku w grze. No to w każdym razie gram Armenią i mam encyklopedię dla partii. No kurwa.
Ale tam w ogóle jest jakaś encyklopedia?
No jest.
Oj, chyba się gość przeliczy. <laughs> Jeszcze walczy. Przecież on ma dwa razy mniejszą armię.
Party. Uparty.
Dawaj. Taka kontra teraz pójdzie. Chociaż znając... Ty, patrz, pasek jest na połowie.
Wiesz, to jest taka metoda.
Ja, bo ja mam ten, pociechane jednostki, czyli ja mam tych pasków więcej, ale on jednak jest w miarę równo.
No, masz więcej żołnierzy. O 3 setki. 4.
Nie, 3 setki, 9 dziesiątek i 9 jednostek.
Aj.
Tak. Matematyka like a boss.
<laughs> Tak.
<laughs> Cholera. Już trzeci raz będę bronił tego zamku.
Jest ci pisane, walcz w bronie tego miasta.
Jak to mówią, do 3 razy sztuka.
<laughs>
Dobra, to jedziemy.
Wiesz, może komputer tym się kieruje.
Dałeś już.
Albo myśli, atakujmy to miasto do skutku, żeby pokazać, że nie żartujemy.
Albo chce mnie podpuścić właśnie, bo wtedy już myślałem, a dobra, stracił armię, to jest kontrola. A tu mi wychodzi z taką wielką.
Dobra, łuczników bardziej... Nie, dobra, są idealnie na środku. A teraz zobaczmy, gdzie on jest. Łucznicy i generał. Tu drudzy łucznicy, tu Ashigaru, czyli reszta. To są Ashigaru. Dobra. No, ma dwóch generałów, a nie, to lekka jazda. Nawet nie mam czego szukać właściwie na zewnątrz.
Kurczę, dzisiaj z ciekawości sprawdziłem, ile kosztuje ten StarCraft 2.
I stwierdziłeś, że za drogo, więc kupisz Napoleona za dwie dychy.
Nie, ale właśnie słuchaj. Gra wyszła w 2010 roku, a ciągle kosztuje ponad stówę.
No, to nic nie pobije jednak Harry'ego Pottera, który wszystkie części, począwszy od pierwszej, kosztują 50 zł. No i oczywiście te nowsze trochę więcej. A pierwsza część, która wyszła dawno temu, ale kosztuje 5 dych. Zawsze jak ten, nie wiem, chodzę sobie po Empiku, to patrzę i tak, what the f... Ja rozumiem płyty muzyczne, bo muzyka, nie wiem, się nie przedawnia, no. Zwyczajnie.
No ale pomyśl, ta grafika, te efekty cząsteczkowe.
No wiem, no, za klasykę też się płaci.
No a jak chcesz klasykę za darmo, to masz Daggerfalla i Arenę.
Nie, to ja sobie kupiłem klasykę za 3 dychy. W postaci cywilizacji 3.
Nie, grałem kiedyś w którąś cywilizację, ale nie pamiętam za cholerę w którą <laughs> już. W którąś grałem.
Powiedz mi, jak wyglądała, to ci powiem.
Ojej, były jednostki, tyle pamiętam. I był...
Aha, to może czwórka. Coś mi się kojarzy, że tam chyba były. Ale były kwadraty, czy takie ten, czy już heksadry? Czy tam heksagony, jakkolwiek się na to mówi.
A chłopie, nie mam pojęcia. To było tak dawno, że...
No, tak, tak dawno to trójeczka. A nie zdążę na mury, ciotę.
No. Właśnie, StarCraft 1 był ostatnio za dychę w Biedronce. Tylko oczywiście nie w moim mieście, bo gdzie tam? 5 Biedronek srają tymi Biedronkami jak pojebani w moim mieście.
No ale jak już tam była, to chyba mogłeś kupić, nie? Czy akurat nie miałeś dychy?
Nie, właśnie, słuchaj, byłem we wszystkich Biedronkach w mieście, bo miałem zamiar sobie kupić Shoguna, dodatek z Miecz Samurajów.
W Biedronce?
No był CD Projekt tam wyprzedaż robił.
Mhm.
Miałem zamiar sobie kupić Shoguna, tego Viking Battle for Asgard, Chivalry i ewentualnie StarCrafta. W żadnej Biedronce tego nie było. Tych akurat 4 gier. Były jakieś symulatory śmieciarki czy kosza na śmieci.
No, to klasyki.
Był Warhammer Dawn War 2, którego akurat mam i którego akurat nie potrzebuję. Bo tam CD Action kiedyś był. Co tam jeszcze było? Było Witch. Było kilka gier, no może ciekawych, ale aktualnie nie byłem zainteresowany ich zakupem. Akurat tych czterech, które chciałem kupić, nie było nigdzie.
Oj, tam sobie przez Allegro można zamówić.
Na 5 Biedronek.
Jakie piękne cięcie właśnie wykonał twój żołnierz. I po chwili zginął od pchnięcia w gardło. Tak.
Mhm.
Metal szkodzi zdrowiu i życiu.
A, moi chcą już wychodzić poza obręby miasta.
Panowie, wychodzimy. Nasz ruch jest tak słaby, że musimy wyjść do niego.
No dobra. Tych samurajów łuczników sobie mogę w sumie chyba zaatakować. Albo nie. Bo mnie zjadą. Samuraje łucznicy są zdolni pojechać Ashigaru z Yari w walce wręcz.
Samuraje łucznicy są zdolni pojechać samurajów z Yari.
No jakby strzelali wystarczająco długo. O, do tych mi strzela. No, generał schodzi. A gdzie lekka jazda? O, tu jest. Chyba chciała wejść przez bramę, bo tam stoi kilku moich. No teraz muszę tylko poczekać, aż generał wejdzie, chociaż w sumie pojadę już tam swoją jazdą. Nie mam zamiaru go teraz wypuścić. O lol, gdzie oni pobiegli? Ja dziękuję, jeszcze od tyłu dostali.
Ouć, ouć, ouć.
No ale to zaznaczam wszystkich włóczników i niech jadą. O nie, strzelam we własnych.
Właśnie teraz mi się przypomniała głupia rzecz, jaka jest w Romę dwójce, związana z falangą.
Stać.
Że jak się ma oddział w falandze i on stoi, każe mu się wyjść z tej falangi i podejść przed siebie, to oni muszą chwilę pomyśleć, rozłożyć się do normalnej formacji, dopiero wtedy idą przed siebie.
A, chodźcie.
Tak jakby nie mogli po prostu pobiec. I
Kurde, nie zabiłem generała. Bitwa się za szybko skończyła.
znowu.
Farciarz.
I tak umrze.
Nie, wycofaj się. Ma jednych pełnych łuczników. Wyraźna wygrana. Ale 500 strat dostałem. Jednak. No, mówiłem, że się wycofa. A tym razem niezbyt daleko. Ale jak go zaatakuję, to znowu się wycofa.
Głupie, że mają te rody takie wielkie armie i nigdzie nie idą. Nie, to Mino to akurat sobie głupio wybrało przeciwnika. Mogło zaatakować innego, słabszego sąsiada. Oj, przychód mi wzrósł, super. Ale zaraz mi zmaleje, bo się pojawią te jednostki, które zrekrutowałem w poprzedniej turze.
Hejo!
O, Hattori, ja dziękuję. <laughs> Tylko gdzie oni są? A ich podbiło Tsutsui. Ciekawe.
Wow! <laughs> Okej.
Hattori i Koiki zawsze ze sobą walczyli. Szkoda, że nie jest takie wielkie, jak normalnie by było. Wtedy miałby te tereny. Omi, Ige, czyli swoją stolicę, i Yamato.
Dobra, werbuję naginaty. Tak w ogóle. Aha. Okej. A co tam? Hattori, co powiesz? Handel?
Sometimes travelers meet and profit.
Przymierze chcesz?
Shall we see what our giants have in store for us?
A, już nie.
I have seen your lands.
Widziałem towary z twoich ziem, słyszałem o twoich targowiskach.
I have heard of your markets. We want nothing either.
Nie pożądałem ani jednego, ani drugiego. A wy niewdzięczni.
No to nie chcą cię podbić, no ciesz się.
Ale nie chcą moich towarów kupić.
When a
A wy?
No sprzedajesz jakieś ziele tam.
tiger growls at your door, you listen.
Okej, ale co Tsui przyjął? A idzie z... Atakeda. Chcecie umowę handlową?
My horse needs exercise.
Chcecie.
So be.
Okej. <laughs> Już mam 1500 prawie. Z powrotem. Dobra, i po pierwsze kończę odcinek. To papa.
Tu masz drogę łuku?